Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a dzisiaj przedstawię Wam 7 nawyków, które wpłynęły na moje życie. Powiem Wam, jakie są to nawyki oraz w jaki sposób na mnie wpłynęły. Są to nawyki, które stosują milionerzy, miliarderzy, sportowcy, ludzie sukcesu, więc chciałbym się po prostu z Tobą nimi podzielić. Oczywiście, jeżeli ten materiał przypadnie Ci do gustu, standardowo proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę oraz o komentarz. Każdy komentarz podbija mi zasięgi i jestem w stanie dotrzeć tymi materiałami do szerszego grona odbiorców, więc od razu z miejsca dziękuję za każdy komentarz. Więc tak, bez przedłużania przejdźmy do konkretów. Pierwszy nawyk to jest medytacja. Prawdopodobnie słyszałeś coś na temat medytacji, mniej więcej wiesz, czym jest medytacja, ale chciałbym Ci powiedzieć, kiedy, po jakim czasie zauważysz namacalne wyniki, efekty medytacji oraz w jaki sposób ona wpłynęła na mnie. Więc to jest tak. Od dawna czytałem w biografiach ludzi sukcesu, sportowców, że stosują medytację. Na przykład stosuje ją Arnold Schwarzenegger, stosuje ją Timothy Ferriss i wielu, wielu sławnych ludzi. Ale tak, kiedy ja spróbowałem medytować, to stwierdziłem, że to nie jest za bardzo dla mnie. Nie mam z tego żadnych wyników, efektów. I teraz, jeżeli chcesz faktycznie mieć namacalne wyniki z medytacji, to musisz stosować ją długo. Po mniej więcej tygodniu zobaczysz pierwsze wyniki, ale tak naprawdę takie namacalne wyniki, efekty są mniej więcej gdzieś po miesiącu. Oczywiście im dłużej medytujesz, tym te wyniki są znacznie, znacznie lepsze. Dlaczego? Przede wszystkim medytacja jest świetnym sposobem, żeby rozładować napięcie. Jest to trening uważności. Mówiąc w skrócie, po pewnym czasie, jak będziesz medytował, zauważysz, że kiedy pojawi się bodziec stresowy w Twoim życiu, jakaś negatywna emocja, będziesz w stanie natychmiast ją odciąć i ewentualnie popatrzeć na nią, jak obserwator patrzy na pewne wydarzenie. Co oznacza, że nie będzie to wpływało, ta negatywna sytuacja, emocja bezpośrednio na Twoje życie. Widzisz, każdy przedsiębiorca, inwestor jest bardzo zestresowany. Są różne sytuacje, nawet nie chodzi o pieniądze, bo czasami możesz mieć pieniądze, ale są inne sytuacje stresowe i one na Ciebie wpływają. Najczęściej przedsiębiorcy albo piją, albo w jakiś inny sposób próbują rozładować napięcie. Jeżeli trenujesz, to też jest to po prostu świetny sposób. Ale zauważyłem, że kiedy zacząłem regularnie medytować, byłem w stanie, kiedy pojawiła się jakaś negatywna emocja, jakiś negatywny impuls, od razu to odciąć i ta rzecz, po prostu ta sytuacja na mnie w ogóle przestała w jakikolwiek sposób wpływać. I to jest tak, że to nie jest tak, że po prostu przeszedłem jakiś kurs i od razu potrafiłem medytować, tylko ściągnąłem sobie taką aplikację. Ja akurat używam Apple'a, iOS-a używam i tu mam taką aplikację do medytacji. Nie wiem, czy ją będzie widać. I tutaj mam różne możliwości medytowania. Na początku mogę przejść taki kurs wstępny, który trwa 7 dni, a potem mogę wybrać sobie różne, różne medytacje w zależności od potrzeb. Na przykład mogę wybrać sobie medytacje, które będą likwidowały zmęczenie, albo takie, które będą pomagały, kiedy jesteś na przykład zdenerwowany, albo takie, które będą pomagały jeszcze w jakiejś innej sytuacji. Więc istnieje wiele form medytacji i to jest udowodnione naukowo, że jeżeli długo będziesz medytował, to faktycznie jesteś w stanie te wszystkie negatywne emocje, które do Ciebie docierają, odcinać i patrzeć na nie raczej jako obserwator niż uczestnik wydarzeń. Więc jest to naprawdę świetna, świetna rzecz. Druga rzecz jest to codzienne spisywanie własnych celów. Ja to robię rano i wieczorem. Jeżeli masz mój kurs Leć ponad wyścigiem, to doskonale wiesz, jak to u mnie wygląda. Jeżeli tego kursu nie masz, to link znajdziesz pod tym nagraniem. Codziennie rano i wieczorem spisuję swoją listę celów. Dlaczego to jest takie ważne? Przede wszystkim tutaj chodzi o aspekt psychologiczny. Pytaliście mnie, czy nie wystarczy tej listy na przykład przeczytać. Nie. Chodzi o to, żeby to codziennie to przepisywać, ponieważ to się bardziej utrwala w Twojej podświadomości i jeżeli pracujesz na co dzień, masz różne obowiązki, to bardzo często jest tak, że po pewnym czasie te cele gdzieś tam się rozmywają. A jeżeli codziennie sobie to powtarzasz rano jako pierwszą rzecz i wieczorem jako ostatnią rzecz, to automatycznie podświadomość po prostu programuje się na wykonywanie tego konkretnego programu. Ja swoje cele dzielę na krótkoterminowe, takie, które są powiedzmy do zrealizowania w ciągu najbliższych miesięcy, i takie długoterminowe. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że te długoterminowe wymagają czasu, a te krótkoterminowe uczą mój mózg, moją podświadomość, że faktycznie udaje mi się realizować moje postanowienia. Czyli na przykład w zeszłym roku postanowiłem, że schudnę i ze 106 kg zszedłem do 71. Trwało to kilka miesięcy, bodajże chyba 10 czy 11 miesięcy, ale zrealizowałem swój cel. I to nie jest tak, że postanowiłem to zrobić w nowy rok, nie? Tylko po prostu gdzieś tam powiedziałem, ok, to jest ten moment, zaczynamy redukować wagę. I ustaliłem sobie po prostu swój cel. Fakt faktem wymagało to troszeczkę dłuższego czasu realizacji, ale udało się to zrobić. I to buduje po prostu pewność, że każdy następny cel, który będziesz realizować, uda Ci się zrealizować. Więc spisywanie poranne i wieczorne listy swoich celów jest kluczowe. Ustal sobie cele krótkoterminowe oraz długoterminowe, które chcesz zrealizować. Trzecia rzecz to jest planowanie całego tygodnia i planowanie konkretnego dnia. Więc albo siadam w sobie w niedzielę, kiedy wszyscy jeszcze śpią i planuję cały następny tydzień, albo każdego dnia z samego rana planuję każdy konkretny dzień. I piszę sobie dokładnie, co o której godzinie będę robić, żeby mieć scenariusz dnia. Jeżeli masz cały dzień zapchany, jeżeli realnie oceniłeś czas potrzebny na wykonanie danego projektu, to automatycznie jesteś bardziej produktywny, efektywny, nie wchodzisz na Facebooka, nie marnujesz swego czasu, tylko wykonujesz pewien plan, jak żołnierz wykonuje misję. Dzięki temu Po prostu każdy dzień jest swego rodzaju misją. Ja czuję się jak żołnierz, każdego dnia rano wstaję i wykonuję pewną misję. I to jest po prostu zajebiste, ponieważ każdego dnia przybliżam się do swoich celów krótkoterminowych i długoterminowych, nie marnując swojego życia. Więc jest to dla mnie kluczowe. Kolejnym nawykiem, który kultywuję każdego dnia, jest schemat snu. Staram się spać co najmniej 7 godzin, staram się iść do łóżka już o 9:30 i wstawać mniej więcej o 5:20. Nieważne, czy jest sobota, czy jest niedziela, czy jest weekend, czy są jakieś święta. Staram się stale i regularnie spać o tych samych godzinach. W ten sposób znacznie szybciej zasypiam, w ten sposób znacznie lepiej śpię, w ten sposób jestem bardziej zregenerowany. Widzisz, jeżeli zadbasz o swój sen, zadbasz o to, żeby nie pić alkoholu przed snem, będziesz spał w ciemnym pomieszczeniu, w którym jest zimno, będziesz się znacznie lepiej wysypiał, będziesz bardziej efektywny, bardziej produktywny, będziesz szybciej myślał i przede wszystkim będziesz się wolniej starzał. Widzisz, jeżeli zadbasz o sen, to inne sfery twojego życia po prostu na tym tylko i wyłącznie zyskają. Więc bardzo ważne jest to, żeby chodzić spać o określonej godzinie i wstawać o określonej godzinie, nieważne czy jest piątek, sobota, niedziela, czy jest środek tygodnia. Kolejną dla mnie bardzo ważną rzeczą jest regularny trening. Staram się trenować co 2 dni i trenuję zazwyczaj albo całe ciało, albo góra-dół, albo push-pull. I teraz dla mnie bardzo ważny jest trening, choćby z tego względu, że całymi dniami siedzę przed komputerem. Jeżeli trenuję, automatycznie czuję się lepiej, czuję się po prostu bardziej produktywny, mam więcej energii. Bardzo często mnie pytacie, jak to się dzieje, że mam cały czas energię i motywację, ponieważ stale i regularnie dbam o sen, dbam o ćwiczenia, o dietę, dbam o to, żeby się motywować, czytam książki i to powoduje, wszystko to razem powoduje, że mam ogromną motywację. Więc dla mnie ćwiczenia są bardzo ważne, choćby ze względu na zdrowie, ale również samopoczucie, dlatego staram się regularnie trenować. Następną bardzo ważną rutyną dla mnie jest codzienne czytanie książki albo przerabianie jakiegoś kursu. Z tym, że na kursy wydaję znacznie, znacznie więcej pieniędzy niż na książki. Dlaczego? Ponieważ kursy mają bardziej praktyczną wiedzę. Staram się kupować mnóstwo kursów marketingowych, które powodują, że zarabiam też od razu więcej. Widzisz, ja to traktuję jako inwestycję. To nie jest tak, że wszystkie kursy, które kupię, wpływają jakoś na moje życie. Powiedzmy tylko 20% kursów tak naprawdę przynosi mi realne wyniki, efekty. Ale ta wiedza w tych kursach, które dają wyniki, bardzo często zarabia mnóstwo, mnóstwo pieniędzy w długiej, długiej perspektywie. I to nie jest tak, że od razu zaczniesz czytać i będziesz zarabiał miliony. To jest po prostu inwestycja. To profituje z czasem. Widzisz, ostatnio miałem rozmowę z moimi klientami, zapytali mnie: Adrian, powiedz mi, skąd ci się biorą pomysły na kampanię, skąd ci się biorą pomysły na oferty? To nie jest tak, że ja to czaruję z powietrza. Po prostu gdzieś kiedyś o tym wyczytałem, gdzieś kiedyś to zobaczyłem, gdzieś na jakimś kursie to przerobiłem I z latami to się wszystko kumuluje i w pewnym momencie, kiedy jest potrzebne, mogę z tego skorzystać. Więc kursy, książki, szkolenia, dla mnie to jest absolutna podstawa. Nieważne, jeżeli ktoś Ci mówi, że nie warto inwestować w wiedzę, to tak naprawdę ta osoba, zobaczysz, cały czas będzie stała w tym samym miejscu. Oczywiście wiedza to jedno, a wykorzystanie wiedzy to jest zupełnie inna sprawa, więc musisz też wykorzystywać wiedzę, którą po prostu posiądziesz. No i ostatnia rzecz to jest trzymanie codziennie tej samej rutyny, nieważne czy się chce, czy się nie chce. Zobacz. Możesz się zmotywować, możesz powiedzieć sobie, od dzisiaj przestaję palić, możesz powiedzieć sobie, od dzisiaj zacznę się odchudzać. Motywacja minie Ci po 4, 5, 6, 7 dniach. To, co przybliży Cię do sukcesu, to jest nawyk. Dlatego ja codziennie trzymam się swojej rutyny. Zaczyna się ona z samego dnia, tak zwany poranny rytuał. Nagrałem o tym filmik, może tutaj gdzieś podlinkuję. I poranny rytuał powoduje, że osiągam znacznie więcej. Tym porannym rytuałem są albo ćwiczenia, albo czytanie książki, albo pisanie książki. To wszystko zależy. Jeżeli chcesz schudnąć, możesz ustawić sobie jako poranną rutynę na przykład ćwiczenia fizyczne. Jeżeli chcesz napisać książkę, możesz każdego dnia z samego rana, zanim w ogóle zaczniesz pracę, zanim ktokolwiek wstanie, pisać książkę. Poranna rutyna powoduje, że po prostu osiągam znacznie więcej w długiej perspektywie czasowej. Ale bardzo ważny jest cały rytm dnia, żeby trzymać się pewnych schematów, bo jeżeli Ty każdego dnia poświęcisz czas, powiedzmy 15, 20, 30 minut dziennie, żeby poczytać książkę, to od razu nie będziesz miał wyników, efektów. Ale przez lata to się będzie kumulowało i będziesz znacznie mądrzejszy i też będziesz znacznie więcej zarabiał. Jeżeli będziesz każdego dnia trenował, będziesz znacznie zdrowszy, będziesz miał znacznie więcej siły, znacznie lepszą wytrzymałość i będziesz po prostu też lepiej się czuł. Więc bardzo ważne jest trzymanie się pewnych rutyn, bo to nawyki tworzą ludzi, a nie takie krótkie zrywy. Mam nadzieję, że ten materiał Cię zmotywował. Jeżeli tak, standardowo proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę oraz o komentarz. Widzimy się następnym razem. Trzymaj się, hej!